Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejne bitewki w naszej fantastycznej grze, czyli World of Tanks. Gra oczywiście o czołgach, a jak żeby inaczej. Moi plutonowi są, słuchajcie, gotowi, więc przystąpimy do losowania poziomu, jaki dzisiaj będziemy objeżdżać. Uwaga, siódemka. Dzisiaj na tapetę bierzemy siódemki. Zobaczmy, jaka nacja. 3, czyli Amerykanie. Ok. No i teraz zobaczmy, słuchajcie, jeszcze jaki typ pojazdu, no bo to będzie ważne. Mamy 5 typów, ciach, czwórka, czyli mamy niszczyciele. Proszę uprzejmie. Jeśli chodzi o niszczyciele, to mam w tej chwili 3 sztuki. W związku z tym wylosujemy od 1 do 3. No i jedynka Helka, dwójka Koncept, trójka Skorpion. Zobaczmy, co wypadnie. Wypadł nam Skorpion. No i dzisiaj, słuchajcie, rozegramy sobie bitewki tym oto w sumie brzdącem, można by rzec. Podejrzewam, że on niewiele różni się od Ivena LC90. Oba takie smyki, basałyki. Dobra, słuchajcie, oczywiście standardowo, jeśli chcecie zobaczyć, co będę wyprawiał tym niszczycielem, Skorpionem, to serdecznie zapraszam na bitwę. No dobrze, słuchajcie, mamy tutaj mapkę Himmelsdorf. Zobaczcie, bitwa standardowa, losowanie na siódemki i na szóstki. No i oczywiście, <laughs> jak żeby inaczej, po dwie arty z każdej strony. No i tak można by powiedzieć, że w sumie matchmaking jest dla mnie łaskawy, no bo są tylko dwie arty, a nie trzy, więc już powinienem się z tego powodu cieszyć. Ja tutaj wyskoczyłem tak trochę do przodu, ale zobaczmy, czy ktoś tu w ogóle jeszcze z nami jedzie. Większość drużyny pojechała na lewą stronę. A jedna z głównych zasad i myśli wotowskich jest taka, że zawsze jedzie się tam, gdzie jedzie większość drużyny. W związku z tym nie wiem, czy za chwilę nie będę się stąd cofał. Czy tego dziabonga widać? Dobra, musimy... O! Przeszło. Myślałem, że najpierw będę musiał rozbić trochę tutaj tego ogrodzenia, ale weszło. Uj, KW2 dokonał dzieła zniszczenia. Zobaczmy, CS44 wbija się centralnie środkiem. Tu mamy jeszcze Super Hellcata.
Ja bym tutaj zapolował na tego CS-a trochę. Okej. Okej. Bardzo mi się podoba to, że on tak śmiało wyjeżdża. Jeszcze raz mu strzelimy, uda się. Uda się. Proszę bardzo, pojazd zniszczony. Bardzo ładna, koronkowa robota. Dobra, tam mamy tygrysa, tu mamy Super Hellcata. Ja bym tutaj chyba przeskoczył. Okej. Tam na rogu mamy jeszcze też towarzystwo. Ale tutaj moi atakują, więc trzeba ich wspomóc. No dobra, przeskoczymy, słuchajcie, nie ma co kombinować. O nie, nie, dziubasku, nie, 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 tak to się nie będziemy bawić. Absolutnie nic z tych rzeczy. Jadę dalej. Jadę, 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 jadą, jadą chłopcy radarowcy. Jacksona. Musimy upolować, słuchajcie, Jacksona, bardzo ładnie. Myślałem, że uda mi się go zdjąć, ale dobre w sumie i to. I najeżdżamy już im tutaj na dupsko. Super Hellcat. On się tutaj troszkę cofnął. I dostał raz. I dostał drugi raz, słuchajcie, udało się, mamy to. Lecimy dalej. Tog. Wow, coś się zagapiłem się, sorry. Popatrzyłem na Toga i <laughs> wjechałem tutaj w ten dziwny taki zaułek, z którego nie ma oczywiście wyjazdu, ale Toga widzę, że już rozpracowali bardzo szybko. Tak jest.
No i bitwa, słuchajcie, skończona. Bitwa bardzo szybka, 15-4, więc wynik, który nie powinien ostatnio dziwić. Mamy takich często. Widzimy się w garażu. Ok, słuchajcie, co udało się zrobić? Mamy drugą klasę, mamy ogień skuteczny, mamy brutala i o dziwo, słuchajcie, mamy czołgistę snajpera. Jeśli chodzi o miejsce w drużynie pod względem damage'a, mamy drugie, 1893, pod względem expa również drugie, 884, zarobione 117 tysięcy, tu jeszcze nagroda wpadła 65 tysięcy za ukończenie jakiejś tam jednej z misji. Bitewka trwała w sumie 4 minuty 28 sekund, więc mega, mega szybko temat załatwiliśmy. No dobra, słuchajcie, w takim razie ruszamy z drugą bitwą, na którą oczywiście serdecznie zapraszam. Ok, słuchajcie, mapka lotnisko, czyli druga bitwa będzie się rozgrywała na lotnisku, a losowanie, zobaczcie, już nie jest tak, można by powiedzieć, korzystne. No bo mamy siódemki, ósemki i dziewiątki, także no, będzie grubo. Nie wiem, czy ja dziewiątką w ogóle będę w stanie cokolwiek zrobić, no ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Ja tutaj na razie oczywiście mknę na półeczkę, taką standardową dla większości TD-ków, no i będę szukał swojego szczęścia tam, o tam, tam właśnie tam na przejeździe. Ok, pojawiają się pierwsze czołgi przeciwnika. O kurde, niepotrzebnie się spojrzałem w bok, ale Burasek by już zarobił ze 200 parę. Ale tutaj mnie ten skołował, no. No dobra, pokażcie się dziełaski. No tam widzę, że moi trochę podjechali. Tam jest skoncentrowana główna siła tak naprawdę. No teraz pytanie, czy wykorzystają tam przewagę, czy nie. Renegade. No, dawajcie, pusznijcie tam trochę przeciwnicy. A ten skąd się tam wziął? No, wiadomo, że przyjechał, ale on tam nie powinien być. On już tam powinien zginąć.
Kurde, najgorsze to jest to, że... No nie wierzę. No dobra, ale skoro już zjechałem, to podjadę tutaj, zwłaszcza że widzę, że tam też kolejne czołgi przeciwnika się grupują. No i tyle w temacie, tak? Ja zdążyłem dojechać, a już tutaj dwa czołgi padły i przeciwnik jest no, opanowany, można by powiedzieć, tak na dobrą sprawę. Progetto, Progetto, ty potrzebujesz pomocy. No ja bym ci chętnie pomógł, tylko nie wiem, czy ja dobrze robię, słuchajcie, naprawdę. Burask oddał jeden strzał. Gdzie w kamulec? Kurde bela. O, tu się pojawił kolejny gościu. No dobra, oddaliśmy to, co nam strzelił. Więc to akurat w sumie może i dobrze. Pytanie, słuchajcie, co teraz, tak? Tu mamy CS-a. No, powiem wam tak, no ja dla CS-a nie jestem żadną przeszkodą tak naprawdę. Więc raczej chyba z nim się tu strzelać nie będę. Ale tutaj widzę, że podjechał Burask. O właśnie. Pytanie, czy udałoby się go tutaj skończyć, chociaż chyba niekoniecznie, bo widzę, że Renegade też mnie tu wyświetlił. Słuchajcie, jest dobra sytuacja, bo dopiero teraz zauważyłem, że nie ma żadnej arty.
To jest bardzo dobra informacja. Dobra, nie, muszę się, słuchajcie, wycofać, bo takie bączki jak ja to nie przeżyją takiego starcia. Ja podjadę z drugiej strony. Widzę, że tam CS-ik leci dołem. A ja bym chciał zobaczyć, co jest z tej strony. Tam się pojawił UDES. No, teoretycznie, słuchajcie, jeżeli mnie tu nic nie wyspotuje, jest szansa, że tego UDES-a będzie można... Nie, wyspotowało mnie dziadostwo. Ale UDES-a udało się skończyć. Tam, kurde, jest ten SU, to niedobrze. Boż, ło panie, <laughs> uhuhuhu. No to grubo. Grubo, grubo. Trochę zostałem, że tak powiem, w czarnej. Uda mi się przeskoczyć. Któż to wie? Kto to wie? A, CS-ik. No dobra. Taka to druga bitwa, słuchajcie. Bardzo wyrównana, 9-9. Sam jestem ciekaw, jak to się zakończy. Także widzimy się za chwilę w garażu i zobaczymy, jaki będzie wynik. Ok, wróciliśmy do garażu, słuchajcie. No, bitwa mimo wszystko zakończyła się zwycięstwem, także to akurat bardzo, bardzo dobrze. No, wylądowałem, jeśli chodzi o exp na środku stawki. Jeśli chodzi o zadane uszkodzenia, no to raczej niestety tutaj dolna część drużyny. No, ale no cóż, no niestety tak wyszło. Dostałem bułę i zginąłem. Ważne, że mamy kolejne zwycięstwo. No i czas na to pozwala, więc polecimy, słuchajcie, jeszcze jedną bitewkę. Ok, słuchajcie, mamy mapkę Lakeville, bitwa standardowa i losowanie na siódemki i na szóstki. No i jak żeby inaczej, po trzy przeokrutne baboki z każdej strony. No, jest to niestety chyba już stały element gry. Nie ma się co tutaj nad nim za bardzo rozwodzić. Po prostu trzeba przyjąć, że <laughs> tak jest. Trzy baboki muszą być, innej opcji nie ma.
O, spocisz, od razu spocisz, niedobrze. Bardzo niedobrze. No, ten dziad też sobie pozwolił strzelić. No, powiem tak, faktycznie popełniłem błąd. Pojechałem za bardzo przez puste pole, ściąłem. No i niestety się to zemściło. O ile jeszcze ten T-52 to tam pół biedy, no ale Hellcat za 250 przydzwonił. I to już troszkę w przypadku tego pojazdu trochę boli. No dobra, popolujemy może troszkę na tego dziada. No, mógłby tam ktoś podjechać do niego, kurde no. Tego, słuchajcie, nie rozumiem, naprawdę. T-34 na 100 stoi tam i nic, nic, kompletnie, słuchajcie, nic nie robi. Zamiast podjechać, spotnąć. No dobra, nas tu wystrzelają, więc ja już robię stąd odwrót. Bo obawiam się, że przejadą po nas tutaj jak walec po świeżutkim asfalcie. Ja oczywiście robię ewakuację. Moja drużyna co prawda tam od strony kanionu przeatakowała, więc jest szansa, że zaraz ci się wrócą i być może bitwa będzie wygrana. Natomiast no nie do końca o to mi chodziło w tej bitwie, tak? Nie trafiłem, no jak to? Już żarówa. Jeszcze arta. No dobra, spróbujmy sobie naprawić to, naprawić tamto, owamto. Masz, dziadu. Nie trafiłem. O, panie dziejku. Panie dziejku, nie pozwólcie mu odjechać.
No dobra, chciałem tam już dobrze przymierzyć, żeby nie było pudła. O Jezu, jak mnie w nosie kręci. <clears throat> Ale na szczęście inne pojazdy się tu ogarnęły i gościa zniszczyły. Ja teraz zrobię taki myk, pyk i od razu się cofnę. Niech sobie tu postrzelają. Kurde. Ten budynek się zniszczył. Pudel. Nietrafione, no szkoda, bardzo szkoda. Ale został zniszczony. Chciałem szybciutko tutaj może sobie zrobić przestrzał na niego. O. No dobra, nasi pojechali kanionem i wszystkich tam wytłukli. No nie wierzę, no. Tylu ich tam pojechało i co? Dobra, teraz niech ktoś dupnie temu. <laughs> Nie mam pytań, no dobrze. Czekałem, myślałem, że może ktoś do niego strzeli, no ale niestety gościu rozwalił mnie pierwszy. No dobra, słuchajcie, ta bitwa jak widać raczej będzie z tych przegranych, ale i tak bilans w sumie wychodzi na plus, no bo mamy dwie wygrane, jedną przegraną. Także widzimy się za chwilę w garażu. Ok, wróciliśmy do garażu. No, porażka to jakby tutaj wiadoma sprawa. Jeśli chodzi o exp, no to ta bitwa jest najgorsza. Czwarte miejsce od spodu, znaczy przepraszam, jeśli chodzi o uszkodzenia, jeśli chodzi o exp, no zresztą tu jest dokładnie to samo, więc bitwa tragiczna. Co prawda jakieś tam grosiny zarobione, ale to by było na tyle. Słuchajcie, no co można powiedzieć? Pojazd jest bardzo, powiedziałbym, delikatny. Pierwsza bitwa pokazała, że coś tam można nim postrzelać, ale niestety trzecia to już najbardziej, a druga troszkę, troszkę bardziej, że w momencie, kiedy zostanie on wykryty, wyświecony, no to niestety dużych szans na przeżycie już nie ma. No zresztą wynika to z jego jakby budowy, z jego konstrukcji, prawda? No sami widzicie, jak jest zbudowany. No, mimo tego, że bilans jest na plus, no bo mamy dwie wygrane, jedną przegraną, no to niestety satysfakcji zbytnio nie ma. Poza pierwszą bitwą, która wyszła całkiem spoko, dwie następne niestety już trochę, trochę, no niestety gorzej, zdecydowanie gorzej.
No i cóż, tak wyglądają średnio dla mnie standardowe bitwy w wocie, gdzie po jednej w miarę dobrej niestety następuje seria bitew zdecydowanie gorszych. Nie wiem, czy tak macie, czy nie, ale u mnie schemat ten powtarza się bardzo, bardzo często. No dobra, słuchajcie, ja się z Wami żegnam, życzę Wam spokojnego i miłego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego, cześć!